Cześć, ja jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z maratonu. Jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to macie w tym momencie je w karcie, także zajrzyjcie sobie, obejrzyjcie najpierw poprzednie i słuchajcie, tradycyjnie, tak jak w poprzednich, jeśli dobijecie 1000 łapek, pojawia się następny, czyli ostatni już z dzisiejszego maratonu. W tym momencie zajmujemy się Małgorzatą i widzicie, Małgorzata sama chce pracować nad swoją sylwetką. Czyli tak naprawdę nic się nie zmieniło, poza tym, że no trochę jej się przytyło, no i będzie musiała zrzucić trochę kilogramów. Może też, żeby nie miała zbyt dużych mięśni, powinna raczej biegać. Takie rady dostałam od Was i czytałam o tym oczywiście w komentarzach. Być może rzeczywiście zlecimy jej bieganie. Ale najpierw musimy zająć się jej karierą. Zobaczcie, za 23 godziny idzie do pracy. Nie zaczęła pisać książek, ale wszystkie rzeczy już są osiągnięte do tego, żeby uzyskać awans. No i będziemy liczyć na to, że uda się osiągnąć jej 10. poziom w karierze. A potem zobaczymy, czy Małgorzata wymyśli sobie jakąś nową karierę. Być może zostanie pisarką, a może coś się zmieni, kto wie, zobaczymy. Na lekcji WF-u Zuzia ma z klasą przebiec kilka okrążeń. Całkiem sporo okrążeń, ma to wzmocnić wytrzymałość i rozwinąć pojemność płuc uczniów. Zuzia już prawie kończy pierwsze okrążenie, gdy zauważa wnękę pod trybunami. Można by się do niej wślizgnąć, by trochę odpocząć. Czy trener zauważy, że Zuzia przesiedziała kilka okrążeń? Ja myślę, że Małgorzata na pewno nie zezwoli na to, żeby Zuzia nie ćwiczyła, dlatego że Małgorzata wie, że sport to zdrowie i Zuzia też musi o tym wiedzieć, także w tym momencie Zuzia musi biec dalej. W międzyczasie Małgorzata postanowiła uciąć sobie krótką drzemkę. Jak wiecie, po treningu no, trzeba też odpocząć, więc ważne jest to, żeby również regenerować swoje ciało. Ale Małgorzata, wiesz, ty powinnaś skończyć spać, dlatego że dalej masz do zrobienia obowiązki w pracy, czyli nie będziesz grać na bębenku, będziesz w tym momencie pisać książkę. Słuchajcie, Małgorzata wcale nie chce pisać książki. No, ledwie się podniosła i już znowu zasnęła. Naprawdę aż tak zmęczona jest? No wcale nie jest aż tak zmęczona, nie rozumiem, Małgorzato. Dobra, wiecie co, pozwólmy jej chwilę odpocząć. O, i w tym momencie Tomek wrócił do domu, który ma projekt. O, w takim razie wiem, co będzie robiła Małgorzata, zanim napisze książkę. Małgorzato, pomożesz w projekcie Tomkowi, także tak czy siak wstawaj. Małgorzata przyszła tutaj i przeszła przez Damiana. Tak, Damian, dobrze, że się posunąłeś. Wszyscy w tym momencie pracują nad szkolnym projektem. Wszyscy i nawet Zuzia przyszła pomóc. Szkolny projekt to jest chyba wulkan, tak, dokładnie tak, wulkaniczna reakcja chemiczna, czyli Zuzia również przyszła pomóc. A nie, Zuzia przyszła po radę. Ktoś mi powiedział, że jedzenie ziemi to nic złego, ale ktoś inny stwierdził, że od tego można umrzeć. Czy można jeść ziemię? Jedzenie ziemi jest bardzo niezdrowe, albo jeśli będziesz to robić, inne dzieci mogą ci dokuczać.
Myślę, że gorsze jest dokuczanie, także no, poza tym, że jest niezdrowe, to również myślę, że warto zadbać o to. Więc Zuzia nie będzie jadła ziemi już teraz. Nie wiem, dlaczego empatia jej spadła, nie powinna spaść jej empatia, tak mi się wydaje. Damian, znudziłeś się już? Co idzie robić Damian? Aha, lepić coś z gliny. Okej, ale na pewno Zuzia i Małgorzata pomogą. No chyba, że będą gadać po prostu, a Tomek będzie sam pracować. Grunt, że Tomek skupia się jednak na pracy. Tak, idź Zuzia, idź coś zjedz. Mama musi pomóc dokładnie. Tak, teraz warto się skupić na reakcjach. Będzie, mam nadzieję, udany ten projekt. Oj, coś tam wybuchło. Małgorzato, nie wiem, po co to mierzysz. Probówki raczej mają pojemność napisaną. Skąd ona wzięła tą glinę? Czy ty masz grudkę gliny przy sobie? Małgorzato, ty tak chowasz jedzenie? Hot dogi z tofu, woda i zepsute kanapki z bekonem. Małgorzato, no nie może wyrzucić, ale na pewno będzie musiała to posprzątać. Nie wiem, dlaczego nosisz w kieszeniach takie zepsute jedzenie. Teraz ty rozsiewasz tą plotkę o tych lamach. Przecież to nawet nie było śmieszne. Wszystko wskazuje na to, że wulkan wkrótce będzie gotowy. Małgorzata coś tam kręci śrubokrętem, przekręca jakieś śrubki. W tym momencie chyba robi całą brudną robotę za Tomka. Tomek jakoś nie za bardzo się teraz skupia. Tomek, teraz ty będziesz gadał o lamach. Zapłacili ci, żebyś o tym mówił, przestań. Ale grunt, że dalej trzyma się swoich postanowień i będzie sprzątał. Właśnie chyba deklaruje mamie, że będzie dbał o porządek. A tak przy okazji zrzuca na niego swoje obowiązki, no bo kuchenkę też przecież trzeba umyć. Udało się ukończyć szkolny projekt. Brawo Tomek. Tomek nowe punkty, dodatkowe punkty uzyskał. Ale czy możemy teraz na przykład wywołać reakcję chemiczną? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, działa, wygląda jak prawdziwy wulkan. Brawo Małgorzato, brawo Tomek. Teraz jeszcze jedna rzecz czeka Małgorzatę, ale to raczej nie strojenie żartów. Małgorzato, wiesz, Zuzia też ma projekt do zrobienia. Wiem, że się cieszysz, widzę to. Także zaraz, zaraz zabierzemy się za drugi projekt. O, właśnie Zuzia tu przyszła. Właśnie chyba Zuzia przyszła poprosić Małgorzatę o to, żeby ta pomogła jej. A może przyszła podzielić się jakimś sekretem? No nie wiem. W takim razie, Zuzia, pokaż, co ty masz za projekt do zrobienia. Makieta średniowiecznego zamku. Proszę bardzo, no to w takim razie, Małgorzato, pomożesz Zuzi w robieniu makiety. Damian w pracy ma znowu jakieś problemy. Chociaż nareszcie nadszedł koniec zmiany, Damian jeszcze nie może pójść do domu. W kasie wykryto manko. Damian wie, że to nie jego wina i musi zdecydować, czy doniesie na swojego współpracownika, czy nie puści pary z gęby.
Myślę, że będzie wspierał swojego współpracownika i będzie siedzieć cicho. Zobaczymy, komu to wyjdzie na gorsze. Może Damian powinien jednak powiedzieć prawdę, gdy szef przekonał się, że w kasie brakuje pieniędzy, potrącił brakującą kwotę z pensji całego personelu. No niestety, ale na pieniądzach nam nie zależy, zależy nam bardziej na znajomościach. Małgorzato, dopiero tutaj przyszłaś, a już narzekasz, szukasz wymówek, żeby tylko stąd iść? Tak, musisz do toalety, tak, musisz iść spać. Wiesz co, Zuziu, będziesz musiała sama sobie poradzić z makietą, bo Małgorzata najwyraźniej nie ma już ochoty na pomaganie. Ale na szczęście nad Zuzią zlitował się Tomek i on stwierdził, że pomoże jej. W końcu jest jego młodszą siostrą, a on jest małym geniuszem. Albo w przyszłości nie będzie. A Małgorzata nie ma zupełnie sił. Idzie po prostu do łóżka i wcale nie zamierza zajmować się już nikim i niczym. Dobrze, Małgorzato, że wstałaś tak wcześnie, bo dzisiaj idziesz do pracy, no i zaraz zobaczymy, o której masz do tej pracy. Za 8 godzin, więc akurat zdążysz prawdopodobnie coś jeszcze sobie napisać. Co w tym momencie robisz? Coś gotuje Małgorzata, co to będzie? Zapiekanka z taco. No, zobaczymy, jak ci to wyjdzie. Póki co nie wygląda to zachęcająco. O nie, kichnęła do jedzenia. No dobra, nikt nie widział, nic się nie wydarzyło. Ale jak dzieciaki się rozchorują, to będziemy wiedzieć, czyja to wina. Zapiekanka wygląda całkiem nieźle. Muszę przyznać, że Małgorzata się postarała. Wiesz co, możesz sobie zjeść. Co ty robisz? A Małgorzata sprząta. Brawo, Małgorzato, dobrze, że się zajmujesz porządkiem. Chociaż z drugiej strony Tomek prawdopodobnie, gdyby wstał, zrobiłby to za ciebie. On teraz jest taki naprawdę porządny, smerfny chłopak. Wiesz co, może schowajmy resztę do lodówki, żeby wszyscy mogli zjeść, bo jak zostawisz to tutaj, to zaraz się zepsuje. Jak ci to w ogóle wyszło? Wspaniale. No słuchajcie, Małgorzata również staje się coraz lepszą kucharką. To znaczy, że w końcu ogarnęła to, jak być gospodynią domową. No i może wyręczyć czasami Damiana w gotowaniu, szczególnie gdy on tak ciężko pracuje. No, Małgorzata dobrze, że jest w stanie go zastąpić. Małgorzata przypomniała sobie też o tym, że pora zapłacić rachunki. Rachunki dość wysokie, ale na pewno nie na tyle wysokie, żeby nie mogli sobie z tym poradzić. Także no 9000, papa. No i oczywiście najwyższa pora wrócić do książki. Małgorzata teraz kontynuuje książkę Apokalipsa była jutro. Dzieciaki idą za godzinę do szkoły, warto byłoby przygotować je. No dobra, może sobie poradzą same dzisiaj. Dzisiaj jest dzień Małgorzaty i to Małgorzatą się zajmujemy. No, spróbujemy zrobić wszystko, żeby Małgorzata dzisiaj uzyskała awans. Także Małgorzata koniecznie musi pisać książki, no a potem będzie ciężko pracować. Małgorzata napisała książkę, która zostanie przeniesiona do jej wyposażenia i zobaczymy, jak jej ta książka wyszła. Czy to jest książka jakaś wspaniała? O, nawet dokładnie trafiłam. Jest wspaniałą książką. Damian chyba potrzebuje towarzystwa. Damian, czy wszystko z tobą w porządku? Nie no, jak najbardziej. Dlaczego więc robi taką smutną minę?
Nie smakuje ci ta zapiekanka? Przecież jest naprawdę wspaniała. No, jednak Damian chyba woli sam gotować. Może po prostu nie chce sprawiać przykrości Małgorzacie i dlatego pokazuje jej, że ją je, natomiast raczej mu nie smakuje. Damian siedzący obok i jedzący zapiekankę sprawił, że Małgorzata ma ochotę stworzyć tomik poezji. Także zobaczymy, jak jej wyjdzie to zadanie.
Cueva.
Chyba idzie jej całkiem nieźle, ale Damian nie zwrócił uwagi na to, że to było specjalnie z myślą o nim. Małgorzata za godzinę idzie do pracy, w takim razie najwyższa pora wziąć inspirujący prysznic. Czy ty jesteś w ciąży? Czy po prostu sobie myślisz o kolejnym dziecku? Nie wiem, czy dwójka to już nie jest wystarczająca ilość dzieci. Okej, Małgorzato, jesteś gotowa do tego, żeby rozpocząć dzisiejszy dzień w pracy i będziesz dzisiaj pracować ciężko po to, żeby zasłużyć sobie na awans. Zrobimy wszystko, żeby Małgorzata ten awans osiągnęła i zobaczymy, jak jej to pójdzie. W takim razie teraz, Małgorzato, pracuj ciężko. Małgorzata wróciła do domu i nie dostała awansu. Zobaczcie, jaka jest wściekła. Tak bardzo się starała, cały dzień ciężko pracowała po to, żeby nie osiągnąć tego awansu. I wiecie co, na pocieszenie kupiła sobie rakietę. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co z tego wyniknie, ale Małgorzata stwierdziła, że skoro teraz jest bardzo aktywna, może warto wybrać się na wakacje, polecieć gdzieś na księżyc albo umożliwić Tomkowi polecenie na słońce, albo chociaż pokazanie, że nie jest to możliwe. Także Małgorzato, możesz od razu się zabrać za złożenie tej rakiety. O matko, tyle cię kosztowała ta rakieta i jeszcze złożenie jej kosztuje kolejne 1000. No dobra, masz szczęście, że jesteś dość bogata i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy jesteś pewna, że tutaj należy stukać? Wiesz, żebyś nie uszkodziła tego pojazdu, bo może potem to się skończyć bardzo źle. Też to, że Małgorzata jest spięta, wcale nie pomaga jej w tym, żeby odwalić tutaj dobrą robotę, dlatego że no, jest bardziej agresywna, gdy jest spięta. Delikatniej, Małgorzata, bo zaraz nie tylko popsujesz rakietę, ale też młotek. O, coś wybuchło tutaj. Małgorzato, uważaj, bo się poparzysz, albo co gorsze urwie ci rękę. Małgorzata już osiągnęła kolejny poziom nauk kosmicznych, chociaż tak naprawdę to dopiero, bo siedzi tutaj cały dzień i dalej nie zbudowała tej rakiety. Nawet nie zbliżyła się jakoś szczególnie. Myślę, że musisz odłożyć to na jutro, zwłaszcza że jutro też idziesz do pracy i jutro też będziesz walczyła o awans. Podczas gdy Małgorzata zajmuje się książkami, pracą, Damian po prostu wychodzi z domu i łapie Pokemony. No nie ma lepszej pory, wiecie, wszystkie dzieciaki już śpią, nikt nie zwraca na niego uwagi, może w spokoju, bez wstydu, bez świadków połapać Pokemony. No dobra, Damian.
Dzieciaki się przytulają. Chyba Tomek pomagał Zuzi w odrabianiu lekcji. Teraz ma w końcu chwilę na to, żeby się pobawić, ale Małgorzata no, dalej ciężko pracuje. Z kolei poemik, o którym mówiłam wcześniej, czyli ten zainspirowany Damianem, okazał się być bestsellerem. Brawo Małgorzato, jeżeli w ten sposób będziesz pisała książki, to wkrótce spełnisz również swoją aspirację. Małgorzato, nie musisz dalej przeżywać tego, że nie dostałaś awansu. Słuchaj, pociesz się dobrym posiłkiem, potem pooglądasz sobie trochę telewizję, pójdziesz spać i jutro znowu jest dzień. Jutro też możesz spróbować z tym awansem. Ona chyba w ogóle mnie nie słucha. W sumie to nic dziwnego, bo tak naprawdę mnie nie słyszy. Ale Małgorzato, nie martw się tak, jesteś zmęczona, możesz jak najbardziej iść spać. Jeśli chcesz obejrzeć przed snem jeszcze jakiś serial, nie ma problemu. Miłego seansu. Ty akurat zasłużyłaś na to, żeby trochę poodpoczywać dzisiaj już. Tymczasem Damian dalej siedzi i łapie Pokemony. Zdobyłeś jakiś puchar? Co mnie to obchodzi? Damian, jest druga, druga 30. Natychmiast wracaj do domu. Całkowicie zaniedbał własne potrzeby. Ta gra go tak wciągnęła. Słuchaj, ponoć mówi się, że Pokemony mogą być niebezpieczne i to chyba tylko dla takich, którzy zapominają o wszystkim podczas gry. Nie no, wracaj do domu, serio. Trzecia, a Małgorzata dopiero się kładzie. Mam nadzieję, że będzie miała siłę, żeby jutro popracować. Małgorzata postanowiła wybrać się do siłowni, tymczasem Tomek ma problem. Jest niezwykle podekscytowany, oddając swój plakat z delfinami. Są na nim ilustracje, zdjęcia, ciekawe fakty i wszystko inne. Ale dzieciaki tłoczą się wokół plakatu innego ucznia. Tamta praca aż błyszczy od srebrzystych szczegółów. Tomek może powiedzieć, że zapomniał swojej pracy, a potem dodać więcej ozdobników na przerwie. Myślę, że nie ma sensu. Myślę, że lepiej oddać to na czas i już mieć problem z głowy. Tomek uznaje, że jego praca jest wystarczająco dobra i nie chce ryzykować spóźnienia, oddaje swój plakat, a nauczyciel uśmiecha się lekko i stawia jasno-czerwoną piątkę. No, czyli wszystko poszło dobrze. Małgorzata już jest w siłowni, czyli poranny trening czas rozpocząć. Chociaż już jest dość późno, powiem ci szczerze, Małgorzato. No dobra, Małgorzata jest gotowa, tym razem na pewno ci się uda, Małgorzato, wierzę w ciebie. Nie no, gdzie ty idziesz? Miałaś iść do pracy, dlaczego wracasz się do domu? Poradzisz sobie, no co ty? Fani ponownie podpisują petycję, żeby jakąś kolejną postać ożywić. Małgorzato, spróbuj ponownie przywrócić postać. Myślę, że znowu to się uda. To znaczy, że Małgorzata zbliża się w tym momencie już do awansu. Za chwilę powinno tutaj się zaznaczyć, że ten awans otrzyma. No dobra, mamy jeszcze trochę czasu do tego, więc poczekajmy. Ostatnie minuty. Czy Małgorzata dostanie awans dzisiaj? Uwaga!
Udało się! 10. poziom w karierze pisarki. Jest teraz twórczynią światów. Brawo, Małgorzato. I wiesz co? Domyślam się, że czujesz się teraz wspaniale i myślę, że chciałabyś zmienić pracę, bo ty mówiłaś o tym wczoraj, że skoro teraz chcesz lecieć w kosmos, to może warto podjąć karierę, która się tym zajmuje. I myślę, że od razu możesz się za to zabrać. Czyli po pierwsze porzucimy pracę.
Shalbo Barleen.
Chce lecieć w kosmos, więc musi przestać pracować w tej firmie, w której obecnie pracuje. No, musisz, Małgorzato, przestać być twórczynią światów. Do pisania zawsze można wrócić, ale już jako freelancer. Natomiast kariera astronauty to jest to, o czym Małgorzata myśli i w tym momencie warto rozejrzeć się z jakąś ofertą. Tak się stało, że akurat udało się Małgorzacie znaleźć taką ofertę, która jej pasowała. Nie wygląda na zadowolona, ona chciałaby od razu lecieć w kosmos. No i słuchajcie, udało się od razu, jest astronautą. Nie wiem, Małgorzato, jak ty to zrobiłaś, ale musiałaś dobrze im tam zagadać. Tym optymistycznym akcentem, gdy Małgorzacie trochę nie idzie budowanie rakiety, zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Nie martwcie się, jeszcze jeden odcinek do maratonu możemy dołączyć, o ile uda Wam się wbić pod tym odcinkiem 1000 łapek. Także liczę na Was, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście możecie zostawiać te łapki, możecie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a wtedy koniecznie zaznaczajcie dzwonki oraz że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia. Wpadnijcie na media społecznościowe i przyjdźcie następnym razem. Cześć!